Witajcie w kolejnym nagraniu omawiającym straszne legendy internetu. Dziś opiszę Wam jeden z wręcz legendarnych filmów, jakie możecie znaleźć na YouTube. Film, który jeśli chodzi o kategorię dziwnych i niepokojących, obrósł statusem wręcz klasyku. A mowa tu o wideo z 2008 roku, dosyć bogatego w podobne materiały, czyli Mereana Mordegard Glesgorv. Film przedstawia nam człowieka, którego tożsamością wedle pogłosek ma być mężczyzna o imieniu Byron Cortez. Film przedstawia nam tylko jego. Patrzymy, jak w dziwnej jakości i z równie dziwnym tłem jego wygląd dynamicznie się zmienia. Jego twarz staje się coraz bardziej niepokojąca. Zaś niektórzy są zdania, że demoniczna. Wokół filmu narosły już legendy o tym, iż jeden z pracowników YouTube, który go obejrzał, oszalał. Zaś pierwsze 100 osób, które obejrzały go w całości, miało wrzucić na YouTube filmy, na których okaleczają bądź pozbawiają się oczu. Plotki głoszą, że oglądanie tego filmu zbyt długo może pchnąć człowieka do zrobienia sobie krzywdy, a nawet odebrania sobie życia. Zaś co najdziwniejsze, mówi się, że sam Byron Cortez stwierdził, że w żadnym takim filmie nie brał udziału. W takim razie, kim jest mężczyzna na nagraniu? Nie wiem. Jednak w końcu o to właśnie chodzi w legendach, prawda? Zaś jeśli tobie spodobał się ten materiał, zostaw lajka i komentarz, a ja przypnę ci serduszko. Śpijcie dobrze, dzieciaki. Miłego wieczoru.